Spawareczka czeka. Dobra, bierzemy się. Zaraz się tu wyspawa. Łaza! Łaza! Majster przyjechał na działkę i kopał studnię. <laughs> Już mi się odechciało, człowieku. Sucho tutaj jak skóra. Żem kupił takie rureczki, kurwa. O, zaraz mu pokażę. <laughs> O, takie rureczki kupiłem. Będę musiał jedną tak ponawiercać grubo, nie? Ostro. Na razie będę chciał zobaczyć, dokąd jest lustro wody. Jak będzie w miarę tam na jakiejś głębokości, to można by było zrobić studnię taką normalną, kręgową. Ale jak wody nie będzie, to będzie totalna porażka, kurwa. <laughs> Tuje mnie poschło, idź pan w chuj. <sighs> No tak, ciekawe, czy choinka jeszcze przeżyje. Chociaż jak tam już wykopałem taki dołeczek i jeszcze i piach suchy, <laughs> to wątpię w to. Także o, kolejna bardzo dobra robota się szykuje. sześć metrów rury, kurwa je. <laughs> Ciekawe, czy dam radę, kurwa, wykopać. Już mi się odechciało. Pięć szpadelków już nie ma siły. O, Andrzej leci. No i co, nakopałem się. Glina. <laughs> Glina jest. Kurwa, nie dość, że glina, to jeszcze trafiają się kamienie takie. No i co teraz? <laughs> Że jak będę rureczkę tu wbijał, trafię na taki kamień, to już dupa. Pozamiatane. Nie wiem w ogóle, czy to będzie woda, kurwa, człowieku, już wykopałem. No, do rączki je. Głęboko. Ziemia mokra, ale woda w ogóle nie nachodzi jeszcze. <laughs> Już mi się nie chce. Jeszcze z jedną, jakby tam jeszcze wykopał dziureczkę, żeby przetestować. Jeszcze z tamtej strony, żeby też tak wykopać, zobaczyć. Może w tym miejscu akurat glina jest. Może metr dalej był piasek już. <laughs> Dobra, jeszcze muszę pogrzebać tam. Bo to...
Towar nie w kij dmuchał. <laughs> Można garnki robić. No taka nieprzepuszczalna kurwa warstwa jest. Oby zaraz był piasek. Żem tak wykopał, a wody nie ma. Cały czas glina. Patrzcie, już mam na taką głębokość. Ze sto pięćdziesiąt centymetrów jest. Chociaż tam na dnie jakby kurwa. A jakby wody troszkę było. <laughs> Czyżby się sączyło coś? Nie upuść telefonu, kurwa, idiot. No i woda jest, patrz. Jest woda. <laughs> Jest nareszcie troszkę, kurwa, wody. Tylko czy będzie z tego jakaś taka wydajność, żeby podlać setuję, kurwa, czy tam trawę? Tylko czy to dobre miejsce jest? Może, kurwa, gdzieś indziej by kopać. <laughs> Może będzie więcej piasku. Tutaj cały czas glina jest. Ale woda zaczyna się zbierać. Także lustro mogłoby być na takim poziomie. Tylko że cały czas jest taka warstwa nieprzepuszczalna w ogóle, kurwa. Cały czas jest taka glina, że aż się przykleja do szpadla. Właśnie wiercę dziureczki w rurze. Ze sto siedemdziesiąt długości, tak. Nawiercam dziureczki małym wiertełkiem. Strasznie mozolna robota. <laughs> Niby szybko, bo tylko tak cyk, cyk. Zobaczy ta, jaką studnię z Andrzejem zrobimy. dwudziesta druga już jest. <laughs> Majster wierci dziureczki. Wierteł nałamałem. Yy, rura jest dwa metry. Tutaj robię dotąd. Już mam, patrzcie, już mam dotąd zrobione. Jeszcze taki kawałeczek został. Yy, tutaj mam wszędzie już podziurkowane i tutaj mam taki kawałeczek tylko. Hops, hops. To jeszcze muszę zrobić. I potem tutaj tylko. <laughs> I będzie prawie po robocie. O mój Boże. <laughs> Ile wióreczków. Mam nadzieję, że na wylot przewiercam, bo coś nie... Prześwitów nie ma. <laughs> Patrzcie, mam takie wiertło, nie? Do wiercenia w ziemi. Ręcznie. Tam nie wiem, to jest dwusetka chyba, na dwusetkę rurę. I o, <laughs> majster, proszę bardzo. Obciął. Nawiercił dziureczkę. Tu wziął rureczkę z rusztowania. <laughs> I tą rureczkę wkładam sobie tutaj w tą. Tutaj wkładam śrubeczkę w tą dziurkę. I już mam ponad dwa metry yy, śmigiełko do wiercenia, bo z tamtej strony też mam dziurkę, wkładam sobie to i mogę już wiercić w ziemi ponad dwa metry, nie wiem, dwa trzydzieści chyba, ale majster postanowił Że dołożę jeszcze jedną rureczkę. <laughs> O, widziałeś? Proszę bardzo, dziurka już nawiercona. I mogę dołożyć do tego kolejną rureczkę. I znów mogę wiercić tym śmigiełkiem. Tam fajnie, bo sobie można, można ziemię, że tak powiem, wyciągać. Yy, może się udać, może majster nawierci, tak? Studnie. <laughs> Bardzo dobra robota. Dobra, trzeba wiercić dalej rureczkę. Proszę bardzo, majster o, całą rureczkę tak nawiercił. <laughs> Elegancko. Yy, tylko tutaj muszę ten kołnierz obciąć, bo jak będę w ziemię wbijał, to będzie tutaj zapierało mnie. No tak. Także tutaj sobie obetnie diaksikiem. Tutaj też parę dziureczek zrobiłem w tej róże. W razie jak tamtym za daleko <laughs> pójdę, to tutaj zawsze się coś będzie sączyć. Drogie te rury, sto złotych taka kosztuje jedna. Najgorzej jak powbija mi kurwa wody nie będzie. Dwa metry wykopałem, dwa metry wpuszczę, to już będzie cztery. Luksusowo. Jo, ile wody tam jest. Wiercę takim wiertełkiem i wywalam tu na brzeg, zobaczymy. Wiertełko jest pod dwusetkę rurę. Ta rura jest sto sześćdziesiąt. Zaraz będę tutaj nabijał. <laughs> I zobaczymy, co z tego będzie. Znowu kamień jakiś. Uuu. Tego się obawiałem. Będę na kamienie trafiał. I rury kurwa nie wbijesz. Glina. <laughs> Człowieku, cały dzień roboty to jest. Andrzej, kręć, kręć. <laughs> Trafiliśmy kamulce. Myślałem, że już nie przejdzie wiertło, ale udało się kamień zabrać. Nie wiem, gdzieś, gdzieś tam leży, taki spory był. Udało się go wyciągnąć. I teraz majster przykręcił o taką szlamówkę, zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy dobrze robię, że bez rury cały czas. <laughs> Zaraz się zapadnie to wszystko. Zaraz wrzucimy, zobaczymy, co się będzie działo.
Dawaj pan z góry. Ale tutaj będzie wyciągało też nam wodę. Także może będzie trochę lepiej, bo teraz pełno wody i tam nic nie widać, co jest. Tylko nie wiem, czy już rury nie włożyć. A, tam kamień jest. Dobra, muszę teraz połączyć dwie rury, bo już żeśmy tak wycyrklowali na cztery metry. E, majster silikon. <laughs> Zaraz uzieje. Elegancko będzie trzymać. Silikon i się o, zanituje. Do wody to sani- sanitarny trzeba użyć. W sumie nie wiem po co, ale <laughs> widziałem w internecie, że tak robią. Po co to się uszczelnia, jak tu w koło pełno dziur jest nawierconych. Składaj pan. Rureczkę. Paluszkiem teraz. Hops. <laughs> Działka wysilikonowana. Luksusowo. Pakiet premium za pięćset. Dziura bardzo głęboka. Ale wydaje mi się, że woda nie nachodzi, <laughs> tylko obniża się razem z kopaniem. Dobra, wkładam rurę, chuj tam. <laughs> Łapy wymazałem już w silikonie. O człowieku. Trzeba to to wrzucać. <laughs> Woda je.
Słyszycie, jak się woda nabiera? <laughs> Dziureczkami. Daj pan spokój. Cały upierdolony. <laughs> Jak dzik. Grubo. <laughs> Nie tam, człowieku. Chuj z tym. Wydajność będzie wiaderko kurwa na godzinę. Ale tutaj troszkę podlałem. <laughs> Nie, tam tu burza już idzie, trzeba spierdalać. Człowieku. Tu rurę już żem kurwa poutrącał. Tłukę. <laughs> Tłukę nie wziąłem ze sobą ani deski, ani nic i tłukę takim o, tą rurą. Tam mam kawałeczek takiej deseczki, znalazłem. Dupa zbita. Ale jak teraz się nalewa, to jakby wykopał się ze dwa metry głębiej, to by szybciej się nalewało i by była większa wydajność. Tylko czy się oczyści ta woda z tej gliny? Dobra, kurwa, jedziemy do domu w pistu. Chuj tam zostawiam to tak. <laughs> Zobaczymy jutro, ile będzie wody. Dobra, przyjechałem se z rana. Proszę ja was, woda stoi o. Lustro wody jest znowu na jakichś stu siedemdziesięciu centymetrach. Także no trochę wody się zbiera w tej rurze, ale trzeba by było pompę kurwa podłączyć, zobaczyć, co to się działo. Wy, wypompuję to i dupa pewnie. <laughs> Ale kurwa ze trzy wiadra będą, będą. Idioto ty, idioto ty. Chyba że mnie w tym miejscu by kopał. <laughs> Muszę tam kawałek dalej jeszcze jedno zrobić, zobaczyć. Bo tu nie ma w ogóle kurwa piasku, cały czas glina jest. Zaraz zobaczymy, jak długo woda będzie się <laughs> pompować. Wkładaj pan. Już ty no. Kurwa, znowu burza idzie. Nie wiem, czy zdążę. Podłączaj pan. Zaraz zobaczymy. Dobrze. Także zaraz zaleję wodą i zobaczę, jak długo będzie pompować. Włączaj pan, zaś się. Mogłem mordą zassać tutaj trochę. <laughs> Wypełnić rureczkę. Dobra, jeszcze raz i będzie luks.
Chyba że tu żem piachu kurwa złapał. No nie mogę jej wyjąć. Ale to czuję, jakby woda już była w tej rureczce. Idzie! O. <laughs> Idzie syf. A tu znika szybko. Dobra, puść, zobaczymy, ile będzie się lało. Zobaczymy, ile wody będzie. A już sporo opadło chyba. Z lustra. Załapało. Nabija w hydrofor. <laughs> Ten piach. A tutaj? A tu woda znika. Podlejmy tu je. Czyżby się woda kończyła? O! Koniec. Parę wiader. <laughs> Parę wiader wyssanych. Dobra, wyłącz to pan. Słabo. Teraz ciekawe, jak długo będzie się napełniało. Kurwa, moja mać. Nie wiem, ile już jest metrów. Tu są cztery, jakieś pięć metrów. pięć metrów od poziomu ziemi. Woda wszystka spierdoliła, zostaje tylko ten kawałek tej rury, co się kopie.
Taki towar jest. Nie wiem, czy to jest ił, czy to jest piach, kurwa, z gliną zmieszany. Pełno kamieni. Tak jakby piach z gliną był. Kamyczek wejdzie i wszystko wam spierdala z tego. Dobra, trzeba trochę wbić. Dawaj ruryczkę tutaj. To się wbija, czy kurwa rura się rozpierdala na pół? O jest. No nachodzi woda tak ostro tymi dziurami, widzę. Ale nie tak, żeby kurwa pompa miała pompować. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Może będziecie. Widać normalnie się leje jakby tak ciurkiem. No i co? Nakopałem się w chuj. Trzy rury takie. Dwumetrowe. Wepchłem. I cały czas idzie takie coś. Taka glina z piachem zmieszana. Kurwa mać, sześć metrów już jest. I dupa. Zbiera się woda w rurce, ale ile tu będzie? Ze dwieście litrów? Ze dwieście litrów na godzinę. <laughs> Jadę stąd pizdu tam, kurwa. Upierdoliłem się, łapy poprzecinałem. Znowu majster ujebany cały. No ta. Bardzo <laughs> dobra robota, Andrzej. Zamykaj, pan jedzie. Dzień trzeci. Majster znowu dłubie. <laughs> Ej, ale coś się stało, powiem wam. Coś się stało, bo to jak wrzucam, to tak jakby się wpierdalało gdzieś tam głęboko w piach, bo już wychodzi z, o, z takim piachem. Widzicie? I tak wbijacie i wpada jak w szambo, że jak lekko bierzecie, to tak uderza o dno, lekko, nie? A jak z góry spuścicie, to kurwa idzie gdzieś tam głęboko w ziemię. <laughs> Tak jakby w jakąś żyłę wodną się wpierdoliło. I mam wrażenie, że woda strasznie szybko teraz się nabiera tutaj. Zaraz puścimy, zobaczymy, będę odmierzał czas. Tylko pompa teraz nie chce zaciągnąć.
Przed chwilą sitko mi spadło i ciągłem szlam z piachem i z kamieniami. Mam nadzieję, że pompa się nie zjebała. Jaćka, ciągnij, kurwa. Cicho, cicho, idzie, idzie. Już nie mam skąd wody, musiałem ten szlam lać w te butelki, bo tutaj muszę dolewać co jakiś czas, jak się zapowietrzy. Proszę, kurwa, proszę, żebym się dokopał do wody. Bo już mnie chuj strzela, patrzcie, wszystkie tuje mnie poschły. <laughs> Kurwa, wszystkie tuje mnie poschły, co ja teraz z nimi zrobię? <laughs> Zaś się, Jaćka. Zara wyłącz i włącz. Piachem się chyba zaszlamiło. Chyba się pompa zjebała od tego piachu. Nie ma siły nabić. O! Dobra, wyłącz pan. Ile jem? Jest za pięć pierwsza. Nabij pan ciśnienia. Za pięć pierwsza, zobaczymy, czy się woda skończy. Wcześniej cały czas co pompowałem, to się kończyła woda i dupa. I trzeba było na drugi dzień przyjechać, dopiero woda była. Zobaczymy teraz. Lustro jeszcze widać. Zaraz zobaczymy. Nawet jak będzie teraz woda szła, to i tak będę musiał jeszcze spróbować tym się wkopać głębiej, żeby rurę jeszcze wbić chociaż tą. Bo jeśli tam jest piasek, to ta rura nawiercona taka będzie ładnie, wiecie, wodę przepuszczała. Szlam cały czas idzie. Kurwa, jakby była, jak ja bym był szczęśliwy. Jeszcze jakby była czysta, bo jak będzie taka, to <laughs> idź pan w chuj. <laughs> Co się nie wykąpiesz, wykąpiesz się i w taki. <laughs> Ale ta glina tylko wystarczy, że jest mokra, wdepniecie w to, to tak byście w gówno wleźli. Nie można później ściścić z buta. O, już nie widać lustra wody. No i proszę ja was, chyba znalazłem wodę. Tylko pieprzona cały czas taka brudna leci. Cały czas pompuje wodę i cały czas jest.
O, już się wykrawa. <laughs> Kolorystyka jeszcze nieciekawa. <laughs> Ale już przestał taki piach wy-, wylatywać, bo taki piasek wylatywał, nie? Teraz już przestał taki piach wylatywać. Na razie jest sama woda. A tu ty? Lustro widać, kurwa, czy nie widać? Kurwa. Pa, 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 jak idzie. <laughs> Ale cały czas brudna jest. Chociaż przed chwilą jeszcze powrzucałem tam trochę e, tego do wyciągania, tej rureczki do wyciągania błota. Próbowałem jeszcze trochę wbić tą rurę. No i troszkę już tu zawaliłem to. Nie wiem, no na razie ciśnienie idzie. Zobaczymy jak długo. I czy się wyklaruje. W każdym bądź razie zawsze opcja jest, że można, wiecie, powrzucać sobie ten i powyciągać tego błota tam z tej rury, nie? W razie jak się coś przypcha. Aczkolwiek jest ciężko, bo kurwa nie da się wypompować już wody, nie? I cały czas tam jest pełno wody. I wyciągacie z wodą non stop piach. Także sukces pełen, kurwa, jak na razie. Zobaczymy, po ile czasu będzie ta woda. <laughs> To jest na sześć, sześć i pół metra w ziemi. sześć i pół metra. Trafiłem na piasek i proszę bardzo. Głębinówkę kopali cztery, cztery razy, nie trafili. Majster na oko, kurwa, strzelił. Bardzo dobra robota, Andrzeju. Oby tylko wyklarowała się i czysta woda leciała. Na razie leci szambo. <laughs> Majster miarką sprawdzi poziom wody. Jaki jest. O, słychać. Jest na cztery trzydzieści. cztery trzydzieści i tu masz czterdzieści centymetrów rury wystaje, czyli jest na trzy osiemdziesiąt lustro wody, a rura ma sześć i pół metra. I patrzcie, jaki kurwa wydajność wody jest. Zajebista. A tu badania robiłem, to nie ma wody, kurwa, działka jest bez wody, gli-, sama glina i ił. A tu o. <laughs> Kurwa. Inżynier rehabilitowany. O kurwa, ja to jestem... Mam szczęście jak skur...
No tak.
Dobra, sprawdźmy wodę. Była taka syfiasta. A teraz sobie nalejemy w inną buteleczkę. Krzysia weź. Sprawdźmy.
Oczywiście woda chyba nie jest głębinowa, no bo jest na sześć i pół metra. <laughs> Będzie taki syf leciał. Kurwa, syf jest cały czas. Chociaż może troszkę mniejszy. Zakręć pan. Długo już pompuję. Tu był taki, a tu był taki. Tylko ten trzeba wymieszać, bo on tu leży już długo. E, klaruje się, patrzcie, to jest dużo czystsze. No, ta jest jaśniejsza woda. Klaruje się powoli. <laughs> Oligoceńska, kurwa, będzie. Teraz sobie założę, tutaj mam taki filterek. O. Założymy taki filterek, tylko nie wiem, czy nie za cienką rurę wziąłem. Będzie słaba wydajność z tego wody. Znów hydrofor nie będzie się dopompowywał do, na maksa, nie? Tylko będzie takie słabe ciśnienie. Więc chyba będę musiał kupić grubszą taką rurę. Ta jest dwadzieścia pięć, czterdzieści jakby zapierdzielił. I będzie chodzić. Pa, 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 jaka wydajność wody. <laughs> Kurwa, człowieku. <laughs> Także git malina, jestem zadowolony. Git malina, do następnego strzałeczka. Cześć!